Rozumiem, dlaczego on powiedział, że muszę neguję bardziej ten mówić, wiesz, wyraźnie.
User disconnected from your channel.
<laughs> Bo ja powiedziałem przez y.
<laughs>
Rozumiesz?
Tak. Tak, dowódco.
Macie celowniczki? Macie wszystko?
Wbrew pozorom jestem w miarę ogarnięty.
Granaty macie? Macie wszystko?
Dobra. Ostatnie pociągnięcie fajka i lecimy.
Nie, nie jesteśmy takimi ludźmi. Nie pociągamy se fajek tutaj.
<laughs> Dobrze, ja odchodzę swoją pozycję.
Ja słyszałem, że pan sierżant to jednak profesor.
1-1, jedzie na razie jeden pojazd, prawdopodobnie pojazd zwiadowczy.
Aha, jedzie tutaj przez drzewo, przez krzaki jedzie. Tutaj widzimy go, widzimy go.
Jest to BMP-1 prawdopodobnie. Wstrzymać się z ładunkami, wstrzymać.
Słychać, zanim jadą.
1-1, za nim włości około 100 metrów jedzie reszta konwoju. Przyjął?
Przyjął, odległość 100 metrów za BMP.
Azow 1-1, to Azow 1-2, jedzie reszta konwoju. Dwa Urale, jeden czołg, nie zidentyfikowałem jeszcze, prawdopodobnie 75.
Jest w ogóle te 75?
72.
No.
Tylko jeden BW przyjechał na razie.
Potwierdzam, jedzie reszta.
To światła się odbijają.
Wysadzamy.
Zatrzymali się przy naszym domku.
Wysadzaj, wysadzaj, wysadzaj! Uważaj, jeszcze nie wjechali niektórzy do tego. Od prawej macie, od północy, nie wjechali jeszcze do miasta.
No i się spierdoliło.
Azow 1-1, nie jesteśmy w stanie przedostać się do miasta, a ma od prawej jeszcze ciężkie pojazdy. Wróć od północy. Niebiescy cali?
Żyjemy, żyjemy, odbijamy atak.
Dojeżdżają kolejne pojazdy.
Ciężkie. Ateki, ateki, szykować się.
Nie wiem.
Rafimus, żyjesz?
Żyję, jestem z Krzyciem z tyłu.
Powodzenia.
Przyjął, kurwa, mamy Istana nieprzytomnego, ciężko ranny.
Dobra, próbuję do was dobiec. Idziemy, Krzyciu?
Istan jest nieoperacyjny.
Przyjął, potrzebujecie medyka?
Dobra, mam go.
Tak, jest właśnie na Istanie. Będzie pracował.
O kurwa!
Ten BW już leży.
Dobra.
Bandażuję głowę. Kurwa, krytyczny.
Do lewej ręki podpinam płyny od razu.
Krytyczny, pomóż, pomóż, pomóż.
Ale co to?
Połówkę, podpiąłem, podpinam drugą.
Czy przy was jest wroga piechota 1-2?
Zabandażuję tą łapę. Bandażuj łapę, Rafimus.
1-2, potwierdź.
To jest 1-2, możesz powtórzyć?
Czy przy was jest wroga piechota, czy nie?
Odmawiam. Na razie wycofaliśmy, bo Istan jest w krytycznym po prostu stanie i musimy się wycofać mu pomóc.
Dobra, przyjął, podbiegamy do was, mam medyka wolnego, czekajcie.
Goldboy, żyjecie?
Goldboy, Kuba i Timo leżeli na ziemi, chyba tylko ja uciekłem, Uni mówi.
Gdzie jesteście, Azow? 1, 2?
Tutaj, tutaj, tutaj.
Tu, góry, góry.
Dobra.
Ja go szyję na szybko.
Dobra, medyk, ranny, cała reszta osłaniamy.
Stabilny.
Ktoś mnie zabandażuj na szybko, kurwa.
Dobra, ja biorę
Dobra,
Tu są same trupy. Uniplay gdzieś tutaj przed chwilą był. On jeszcze żyje, chodź Miko.
Michał, to jest trup?
Tak, potwierdzam.
Azow 1-1 opuścił.
Potwierdzam, trup.
Chodź, poszukamy go. On był na górze, ja go wysłałem z powrotem. Nie wiem, czy
Od nas nie. Tutaj dwóch zginęło, Gold Boy, trzech zginęło.
No cóż, fart.
Kurwa.
Potrzebujemy chwili, łatamy rannych z Azow 1-2.
Rafałek, zostań i obserwuj przedpole.
Chodzimy.
Na blisko, na blisko. Kurwa.
Wali do mnie przez okno coś.
Postaraj się go nagrać i zajebać. Oni są tam w takim okopie, jednego wyeliminowałem. Krzysiu, możecie podbijać.
Byli do budynku.
Jest to, że to nasze miasto, a musimy każdy budynek bombardować.
A, chyba, że tak. Chyba, że to nasze miasto.
To jest Mariupol, stary. Tutaj mama Rafimusa się urodziła.
Ja jestem najemnikiem z Polski, nie wiem jak wy.
Ale kolor skóry mi akurat o tym nie mówił, kurwa, nie Rafimus?
To ja nie wiem, gdzie ty masz plecy, że ty do Azowa jako najemnik z Polski się dostałeś.
Tak naprawdę jego stary był w tym.
W Navy Seals, kurwa.
Pa, jak się schowali w budynku tamci.
W okopie na drodze naprzeciwko nas.
Ktoś padł, ktoś leży.
Chyba na rusztowaniach są tam.
Fenomenal, wchodź do środkowa tej stany, ja przejmę.
Na schodach są góry.
W tej wieży pierdolonej, na schodach.
Tak, zabiję właśnie jednego. Chce więcej ich? Strzelę do was?
Chłopaki, kurwa, wszyscy sali.
I cały.
Krzyczy cały.
Cały.
Feno. To nasz czołg?
Te 72 macie, dostał. Rozjebany, nie ma za co.
Dzięki, 1-1.
To nie był nasz czołg, kurwa. Tutaj nie ma naszych czołgów, kurwa, obok. Wszystko, co będzie jechało, macie permisję, żeby to rozjebać. Przyjęli?
Przyjął.
A tutaj jest chłop od razu na prawo. Złapię perymetr, osłaniacie.
Może pierdol...
Plecy.
Masz go?
Nie wiem.
Jebnij tam granat może.
Granat. Prosto kurwa w dziurę mu wleciał, nie?
Słychać ich, uważaj.
I są dalej.
Wychylam.
Plecy kontakt.
Trzymaj plecy, Krzysiu.
Dostałem, bandażuję się. W playu jestem. Od strony tej klatki schodowej wysokiej.
Istan, odpalaj granatnik, osłaniam.
Pojazd, pojazd jedzie.
Przyjął, daje zaporowy. Nietrafiony.
Wychylam.
Granat. Uważaj. Kurwa, nie wleci. Chowaj się, dostałem.
Nietrafiony, nie wpadł do okopu.
Kurwa, nie mam visuala.
Możecie próbować podejść, no, zapresuję go.
Dobra, próbuję poprawić jeszcze jeden granat.
Jestem za tobą. Trzymam. Chowam.
Od...
Kurwa, dobra, chuj, bo mamy granaty.
Skróćcie, skurwysyna.
Czekaj, bo tu musimy się zająć naszymi martwymi.
Biorę rzeczy medyczne w tym momencie. Weź zostaw jeszcze granat. Śmiertelnik mam.
Dobra, mam jego.
Krzysiu, tu masz amunicję do...
Przyjął, zaraz pobiorę.
Jeszcze jeden wali z okopu gdzieś po lewej stronie od tego pierwszego.
Ale kurwa lipa mać. Tak dostajemy na dupę. Dobra, Rafimus za mną.
Minus.
Podchodzicie pod ten okop i znaczy...
Rafimus, kontakt nasz front.
Z prawej widziałem.
Zbieram amunicję.
Są w tym budynku chyba po prawej od nas.
Kto miał?
Dwójka dacie radę wejść w ten kompleks, tak, bo tam trochę do nas napierdalają z niego.
Ten kompleks, kurwa, chodźcie.
Azymut 108 ode mnie w kraterze jeden siedzi.
Minus.
Wal go, wal go.
Już nie siedzi.
Ty, tu się da drzwi otworzyć, dawaj. Ty otworzysz, a ja tam wiesz, zerknę, dobra?
Dobra, na trzy, raz, dwa, trzy.
Mam.
Czysto, ale w środku chyba ktoś jest. Teraz ja ci otworzę, a ty zerkniesz z kątem.
Dobra.
Dobra? 3, 4.
Za wami.
Nice.
Kurde, tej kamizelki.
Cały jesteś?
Ta.
Wysadzam.
Nic mu nie zrobiłem w końcu, nic. Wow.
Dobra, nice.
Otwieram.